Zadanie pierwsze. Oblicz długości odcinków x, y i z. Czyli w tym pierwszym trójkącie musimy obliczyć długość przeciwprostokątnej, czyli długość odcinka x. No i znowu pamiętajmy o tym, że mamy do zastosowania tutaj twierdzenie Pitagorasa, bo tutaj mamy trójkąt prostokątny. A w trójkącie prostokątnym to twierdzenie Pitagorasa jak najbardziej działa. I ono mówi nam o tym, że kwadrat przeciwprostokątnej jest równy sumie kwadratów dwóch przyprostokątnych. Czyli x kwadrat będzie tutaj równy 25 dodać 36. Tutaj szóstkę zapiszę czytelniej, żeby nie było wątpliwości. 5 do potęgi drugiej jest równe 25, 6 do potęgi drugiej jest równe liczbie 36, stąd tutaj mamy sumę tych dwóch liczb. Czyli uzyskujemy tutaj x kwadrat, który jest równy liczbie 61. I to równanie pyta nas się, jaką liczbą lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby uzyskać liczbę 61. I mamy dwie takie liczby. Jedną z nich jest minus pierwiastek kwadratowy z liczby 61, to będzie nasze x1, a drugą z nich jest plus pierwiastek kwadratowy z liczby 61. Przy czym wartość ujemną musimy odrzucić ze względu na to, że długość boku nie może być liczbą mniejszą od zera, ani nie może być liczbą równą 0, czyli długość boku musi być liczbą większą od zera. Czyli tutaj w tym przypadku odpowiedzią będzie tylko i wyłącznie wartość dodatnia, czyli pierwiastek kwadratowy z liczby 61. Masz wątpliwości, dlaczego tego typu wartości tutaj mi wyszły? Zostaw mi zapytanie w komentarzu. A tymczasem przejdźmy tutaj do drugiego trójkąta. Tutaj to też jest trójkąt prostokątny, zobacz. Kąt prosty znajduje się pomiędzy bokiem Y i pomiędzy bokiem o długości 2. Tu mamy przeciwprostokątną, czyli popatrz, jaka jest różnica pomiędzy tymi danymi a tymi danymi. Tutaj mieliśmy dane długości dwóch przyprostokątnych, nieznana była miara przeciwprostokątnej. W tym przypadku mamy podaną długość przeciwprostokątnej i długość jednego boku, który jest przyprostokątną, i musimy wyznaczyć miarę drugiej przyprostokątnej. Znowu wykorzystamy twierdzenie Pitagorasa, skoro mamy tutaj do czynienia z trójkątem prostokątnym. I znowu tutaj należy zapisać, że kwadrat przeciwprostokątnej jest równy sumie kwadratów dwóch przyprostokątnych.
I tutaj przez chwilkę skoncentrujemy się na tym, co mamy tutaj. Mamy dwa pierwiastki kwadratowe z 5. To jest dokładnie to samo, co 2 razy pierwiastek kwadratowy z 5. Czyli zobacz, co się tutaj dzieje. W tym miejscu do potęgi drugiej podnosimy iloczyn dwóch liczb. I tutaj musimy się wykazać znajomością działań na potęgach, bo jeżeli mamy iloczyn dwóch liczb, który podnosimy do pewnej potęgi, to znaczy, że do tej potęgi musimy podnieść każdą liczbę, która tworzy ten iloczyn i to, co nam wyjdzie, musimy przez siebie przemnożyć. Wniosek z tego jest taki, że skoro mamy dwa pierwiastki kwadratowe z 5, które podnosimy do potęgi drugiej, to to oznacza, że do potęgi drugiej musimy podnieść zarówno dwójkę, jak i pierwiastek kwadratowy z 5 i to, co nam wyjdzie, musimy przez siebie przemnożyć. No i teraz liczba 2 do potęgi drugiej. 2 do potęgi drugiej to jest dokładnie to samo, co 2 razy 2, czyli 4. No a pierwiastek kwadratowy z 5 do potęgi drugiej to jest ile? I tutaj musimy wykorzystać kolejny wzór. Otóż, jeżeli mamy pierwiastek kwadratowy z jakiejś liczby, który podnosimy do potęgi drugiej, przy czym ten wykładnik my możemy również zapisać poza pierwiastkiem, to uzyskujemy wartość bezwzględną z tej liczby, która stoi pod pierwiastkiem. Czyli idąc teraz tym torem, skoro mamy tutaj pierwiastek kwadratowy z 5 podniesiony do potęgi drugiej, to na właśnie podstawie tego wzoru należałoby tutaj zapisać, że uzyskujemy wartość bezwzględną z liczby 5. No a wartość bezwzględna z liczby 5 jest równa liczbie 5. I na tym etapie ja podejrzewam, że możesz mieć trudności zarówno tutaj z zastosowaniem tego wzoru, czyli z tym równaniem, jak również z wartością bezwzględną. Jeżeli tak faktycznie jest, że jest trudność, to znowu zostaw mi komentarz pod tym nagraniem, żebym wiedziała, że tutaj masz trudności, to powiem Ci, co dalej i z których materiałów poćwiczyć, żeby to przetrenować, a jeżeli będzie potrzeba, to dogram kolejny materiał. No dobrze, czyli my wiemy, że 2 do potęgi drugiej to jest 4, wiemy, że pierwiastek kwadratowy z 5 do potęgi drugiej to jest 5, czyli tutaj będziemy mieli 4 razy 5, czyli całość jest równa liczbie 20. Co to oznacza? To oznacza, że w tym równaniu po lewej stronie tego równania będzie stało 20. Czyli tutaj zapiszmy, że mamy 20, to się równa. No i y do potęgi drugiej, to z tym nic teraz nie zrobimy, czyli to przepisuję bez zmian. Dodać 2 do potęgi drugiej jest równa liczbie 4.
I z tak uzyskanego równania ja jestem w stanie wyznaczyć y. Ja jestem do tego przyzwyczajona, że nie wiadomo mam zawsze po lewej stronie równania, czyli zamienię sobie w związku z powyższym to równanie stronami, żeby ta szukana wielkość faktycznie stała po lewej stronie równania. Nie trzeba tego robić, ja to robię, bo tak jak powiedziałam, jestem do tego przyzwyczajona, żeby ta niewiadoma była po lewej stronie. No i w kolejnym kroku to, co zrobimy, to czwórkę przeniesiemy sobie na prawą stronę równania, czyli będziemy mieli y do potęgi drugiej, które jest równe 20 odjąć 4, co w rezultacie daje nam y kwadrat, który jest równy liczbie 16. No i znowu to równanie pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby uzyskać 16. Jeszcze raz zadaję pytanie, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby uzyskać liczbę 16. I znowu mamy tutaj dwie liczby. Jedną z nich jest liczba, no właśnie, tutaj oczywiście 4 też będzie, ale ją za chwilę zapiszemy. Jedną z nich jest liczba minus 4 i drugą z nich jest liczba 4. No bo jeżeli liczbą minus 4 podniesiemy do potęgi drugiej, uzyskamy 16 i jeżeli liczbą plus 4 podniesiemy do potęgi drugiej, to również uzyskujemy liczbę 16. Przy czym mamy taką samą sytuację, jaką mieliśmy tutaj. Też sugeruję zapisać dwie liczby, ujemną i dodatnią, przy czym przy ujemnej należy zapisać dokładnie to, co zapisaliśmy tutaj. Czyli jeżeli chodzi o ten trójkąt, to odpowiedzią będzie to, że y ma długość 4, czyli bok y, ta jedna przyprostokątna, ma długość 4. Teraz zajmiemy się tym trójkątem. Zwróć uwagę, co my tutaj mamy. Mamy trójkąt. Jest to trójkąt równoramienny, bo widzimy, że ten bok i ten bok mają taką samą miarę. Dodatkowo widzimy, że z tego wierzchołka została opuszczona wysokość, która została nazwana literą Z. Cechą charakterystyczną wysokości jest to, że jest to odcinek, który łączy wierzchołek z przeciwległym bokiem pod kątem prostym. Czyli w trójkącie równoramiennym, jeżeli z tego wierzchołka opuścimy wysokość, to my uzyskujemy po pierwsze dwa trójkąty prostokątne, bo ten trójkąt będzie trójkątem prostokątnym i ten trójkąt również będzie trójkątem prostokątnym, ale po drugie ta wysokość w trójkącie równoramiennym opuszczona z tego wierzchołka powoduje, że ten bok, czyli podstawa trójkąta, jest podzielony na dwa identyczne odcinki. I teraz tutaj sobie podpiszmy, że ten odcinek to jest A i ten odcinek to jest A. I teraz popatrzmy, co się dzieje. Podstawa tego trójkąta równoramiennego, ona jest równa liczbie 10. Czyli jeżeli my tutaj sobie dodamy do siebie bok A i bok A, czyli ten kawałek, jeżeli dodamy do tego kawałka, to uzyskamy całą podstawę tego trójkąta równoramiennego, czyli odcinek o długości 10. A plus A to jest dokładnie to samo co 2 razy A, czyli 10. I teraz jeżeli podzielimy sobie obustronnie to równanie przez 2, czyli przez wartość, która stoi tutaj przy niewiadomej, no to uzyskujemy A, które jest równe 5. Czyli widzimy, że połowa tej podstawy jest równa liczbie 5. No dobra. Czyli wiemy, że Z to jest wysokość, wiemy, że pada na przeciwległy bok pod kątem prostym, wiemy, że mamy tutaj dwa trójkąty prostokątne. I taki jeden trójkąt prostokątny tutaj sobie teraz narysujemy. Czyli tu będziemy mieli bok Z, tu będziemy mieli bok A i tutaj mamy przeciwprostokątną, która ma długość 7. Ten kąt prosty znajduje się tutaj w tym miejscu. I znowu my wykorzystujemy twierdzenie Pitagorasa, które mówi nam o tym, że kwadrat przeciwprostokątnej jest równy sumie kwadratów dwóch przyprostokątnych. Ja tutaj na tym etapie uczulam w temacie poprawności zapisu znaków. Żebyś pisała czytelnie literkę Z i dwójkę, żeby przypadkiem Ci się nie pomyliła właśnie litera Z z dwójką. Także uczulam w temacie czytelności zapisów. I teraz popatrzmy, że my w tym równaniu mamy dwie niewiadome. Mamy niewiadomą Z i mamy niewiadomą A. Ale tak naprawdę A to my sobie przed chwilą wyznaczyliśmy. Wyznaczyliśmy sobie, że A jest równe liczbie 5, czyli tę piątkę podstawiam tutaj pod tę literkę A i uzyskuję 7 do potęgi drugiej, które jest równe Z do potęgi drugiej dodać 5 do potęgi drugiej. 7 do potęgi drugiej jest równe liczbie 49. To się równa z do potęgi drugiej dodać 25. No bo 5 do potęgi drugiej jest równa liczbie 25. I teraz ważna sprawa. Znowu niewiadomą mam po prawej stronie równania i ja znowu sobie tutaj to równanie w całości zamienię stronami po to, żebym miała niewiadomą po lewej stronie równania. Taka zamiana, jeszcze raz powtórzę, nie jest konieczna. Ja to po prostu robię, bo ja jestem do tego przyzwyczajona, że niewiadoma stoi po lewej stronie równania. I teraz liczbę 25 przeniesiemy sobie na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku, czyli uzyskujemy tutaj z do potęgi drugiej, które jest równa liczbie 49 i od tego odejmujemy liczbę 25, uzyskując tutaj z do potęgi drugiej, które jest równe liczbie 24.
Troszeczkę zmniejszymy sobie tablicę, żeby miała miejsce na dalsze obliczenia. I to równanie, które tutaj widzimy, pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby należy podnieść do potęgi drugiej, żeby uzyskać liczbę 24. I znowu mamy dwie takie liczby. Jedną z nich jest minus pierwiastek kwadratowy z liczby 24, a drugą z nich jest plus pierwiastek kwadratowy z liczby 24. I tutaj przy tej wartości ujemnej znowu piszę dokładnie to, co zapisałam przy tych wartościach ujemnych w tym i w tym przykładzie. Tutaj tego typu zapisy są istotne. Dlaczego? Bo jeżeli zapiszesz, no uważam, że musisz zapisać i wartość ujemną, i wartość dodatnią, to jeżeli tutaj dasz taką adnotację, to poinformujesz osobę, która sprawdza Twoją pracę, że rozumiesz, dlaczego odrzucasz wartość ujemną. Czyli po pierwsze informujesz, że wiesz, że dwie liczby ujemne podniesione, nie dwie liczby ujemne, oczywiście jedna ujemna, a druga dodatnia. Czyli po pierwsze takimi zapisami informujesz osobę, która sprawdza Twoją pracę, że wiesz, że dwie liczby podniesione do potęgi drugiej dają nam tutaj tę wartość, która się w tym miejscu znajduje, a po drugie, dając taką adnotację, informujesz, że rozumiesz, dlaczego wartość ujemną odrzucamy. Zajmiemy się teraz wartością dodatnią, czyli z, która jest równa liczbie pierwiastek kwadratowy z liczby 24. I pierwiastek kwadratowy z liczby 24 to jest liczba niewymierna, czyli nie ma takiej liczby całkowitej, która podniesiona do potęgi drugiej daje nam 24. Natomiast liczbę 24 my możemy rozpisać w taki sposób, żeby przed pierwiastek wyłączyć liczbę całkowitą. I liczba 24 może być zapisana jako iloczyn liczby 4 i 6. To oznacza, że pierwiastek kwadratowy z liczby 24 to jest dokładnie to samo, co iloczyn liczby 4 i 6, pierwiastek z iloczynu tych dwóch liczb. I teraz no, też musimy pamiętać o kolejnym wzorze w tym przypadku. Otóż, jeżeli mamy pierwiastek dowolnego stopnia z iloczynu w tym przypadku dwóch liczb, to to jest dokładnie to samo, co pierwiastek tego stopnia z liczby A razy pierwiastek tego samego stopnia z liczby B. Czyli tutaj zapiszmy, że mamy pierwiastek kwadratowy z liczby 4 razy pierwiastek kwadratowy z liczby 6. Pierwiastek kwadratowy z liczby 4 jest równy liczbie 2, dlatego że 2 do potęgi drugiej jest równe liczbie 4.
Więc tutaj sobie zapiszmy 4 razy. Natomiast jeżeli chodzi o pierwiastek kwadratowy z liczby 6, to to jest liczba niewymierna, czyli nie ma takiej liczby całkowitej, która podniesiona do potęgi drugiej daje nam 6. I tak długo, jak długo my nie jesteśmy proszeni o to, żeby wyznaczyć wartość danego pierwiastka w przybliżeniu, danej liczby niewymiernej w przybliżeniu, to nie wyznaczamy tego przybliżenia. Czyli tutaj uzyskujemy 4 pierwiastki kwadratowe z 6. Czyli jeżeli chodzi o ten trójkąt, trzeci trójkąt, tutaj byliśmy proszeni o wyznaczenie odcinka Z, to ten odcinek Z, on jest równy 4 pierwiastki kwadratowe z 6 i to jest nasza odpowiedź w tym zadaniu. No, jak widzimy, zadanie długie, dużo rzeczy tutaj trzeba zapamiętać, dużo własności trzeba wykorzystać. Pamiętaj o tym, że jeżeli masz jakiekolwiek pytania odnośnie tego zadania, tego co się tutaj zadziało, a zadziało się dużo, to koniecznie zostaw mi zapytanie w komentarzu do tego wideo, żebym wiedziała, że muszę Ci jeszcze pomóc. Bardzo chętnie to zrobię. Tylko musisz mi zostawić informację, że jest coś, czego jeszcze nie wiesz.